Witamy serdecznie w ten przepiękny, wspaniały, uroczysty dzień z okazji Dnia Kobiet. Bowiem jesteście jak anioły, nie kobiety. Zobaczcie. Witamy serdecznie na niebiańskim Dniu Kobiet w dniu dziewiątego marca, czyli dzień po.
Wieczór, drogie panie, drodzy panowie. Jest mi niezmiernie miło kolejny raz z wami się spotkać i wspólnie świętować wasze święto. Ale dzisiaj tak się też zdarzyło, że zaprosiliśmy na wasze święto panie, panów sołtysów. Ponieważ w poniedziałek przypada Dzień Sołtysa, a że jest więcej pań, pań, więc dzisiaj wspólnie będziemy jeszcze z nimi świętować, im dziękować i gratulować. Ale przechodząc do głównego dzisiejszego święta, tego anielskiego, wspaniałego, przepięknego dnia, drogie panie, przede wszystkim życzę wam dużo zdrowia, radości, miłości i życzę wam tego, żeby ten Dzień Kobiet był każdego dnia w waszym życiu.
O właśnie tak. I to jest rozgrzewka przed pląsami. Hej!
Pytasz mnie, co ci dam, pytasz miasta, który znam. Wiatru powiew ulic szybki rytm.
Wszystkiego dobrego wam życzę, drodzy sołtysi. Zasługujecie na to, co jest najlepsze. Natomiast mamy to święto kobiet i powiem wam tak, że całe właściwie to życie bez was było do, do niczego. I nieraz wiecie co? Nieraz tak sobie myślę, że tyle razy zasłużyliśmy w ciągu naszego życia i to wszyscy, do każdego chłopa to mówię dzisiaj, na takie potępienie, ale zawsze skruszeni wracaliśmy, wracaliśmy tam, gdzie trzeba, byliśmy w swoich domach, utrzymaliśmy te nasze, nasze to ognisko domowe i z tego się najbardziej trzeba cieszyć. I co by było, gdyby was, dziewczyny, nie było? No powiedzcie. No w ogóle tego świata by nie było. No.
Hej!
Świt we porannej świeci, cygańska pieśń jak tak po niebie leci, a spośród drzew miłości śpiew rozpada w żyłach naszych krew. A ty cyganko, zielone oczy twe, słodki jasny, Mojej traszku twe zielone oczy masz. A ty cyganko, zielone oczy twe, a skąd jasy zabrałaś serce me, a ty cyganko, na zmysłach moich traszku twe zielone oczy masz.
I opa!